Spotkanie zostało zorganizowane dla nauczycieli i nauczycielek tutaj z regionu i powiatu średzkiego. Zorganizowane zostało, abyśmy my, jako Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli, nasi pracownicy, konsultanci oraz doradcy metodyczni byli bliżej nauczycieli. To my przyjechaliśmy tym razem z Poznania tutaj do Środy Wielkopolskiej, gdzie zgromadziło się ponad dwieście pięćdziesiąt nauczycieli i nauczycielek z całego regionu. Zaproponowaliśmy Państwu dwie prelekcje ciekawe i bardzo aktualne oraz piętnaście różnorodnych warsztatów metodycznych.
No, współczesna szkoła to wielkie wyzwanie dla nauczycieli. Musimy cały czas doskonalić swoje metody pracy, musimy tak organizować naszą edukację, żeby być atrakcyjni dla współczesnego ucznia. No i dzięki właśnie współpracy z O D N-em dajemy taką szansę, taką możliwość dla nauczycieli, żeby przyjechali tutaj, żeby się doskonalili.
Nauczyciel jest pewnego rodzaju mistrzem, mentorem, tutorem, który przekazuje wiedzę, przekazuje informacje, natomiast faktycznie to, co Pan mówi, tak jest, ta wiedza jest na wyciągnięcie ręki, ale nauczyciel jest od tego, żeby pokazać, jak z tej wiedzy mądrze korzystać i to nie zastąpi tego żaden czat ani żadna sztuczna inteligencja.